W niedzielę 27 sierpnia w Niedyszynie odbyły się dożynki gminy Bełchatów. Podczas tej uroczystości każda wieś mogła zaprezentować się całej gminie. Z tej szansy skorzystały też kałduny. Nasza wieś przygotowała bogaty wieniec dożynkowy i stoisko, w którym można było poczęstować się między innymi chlebem ze smalcem, różnymi ciastami, sałatką ziemniaczaną i kotletami mielonymi. W oba przedsięwzięcia zaangażowało się wielu mieszkańców Kałdun. Podczas przedstawiania wieńców, kałduny zostały opisane następującymi słowami.
Położone w północnej części gminy Bełchatów, to jedna z naszych najszybciej rozbudowujących się miejscowości. Prężnie działa tu koło gospodyń wiejskich. Kałduny liczą 410 mieszkańców. Sołtysem jest pan Mariusz Wolak.
Poczęstunki cieszyły się dużym zainteresowaniem. Co można wywnioskować po tym, że zabrakło ich w mniej niż pół godziny po otwarciu stoiska. Potem w tym miejscu odbywała się integracja mieszkańców. Ostatni raz nasza wieś była tak aktywna podczas dożynek w 2017 roku, kiedy kałduny były ich gospodarzem. Następne dożynki odbędą się w Anastazowie. Mamy nadzieję, że za rok kałduny również zaangażują się w celebrację święta plonów.